W Przemyślu odbył się V Międzynarodowy Konkurs Szopki Bożonarodzeniowej. Udział w konkursie wzięło 60 wykonawców, głównie z Podkarpacia, ale także z innych regionów, w tym także z Niemiec. Szopki z przemyskiego konkursu różnią się od słynnych szopek krakowskich, w których dominują kościelne i świeckie formy architektoniczne Krakowa.
Nasze szopki są zgoła odmiennymi, chodzi o bogactwo form. One są inne, są różnych materiałów, są różne architektury szopek przedstawiające jakąś tradycję danego regionu czy kraju.
Szopkę, którą tu widzimy, wykonywana była przez niecały rok. Wykonana jest z różnych materiałów. I metal, i plastyk, i drzewo, i szmatka, także wykonana była z wyobraźni mojej.
Mąż przez 3 lata buduje tą szopkę, cierpliwie od października do grudnia. Przywieźliśmy ją tutaj, żeby ją pokazać. Nieważne, czy ona wygra, czy nie wygra. Cieszymy się, że tu jesteśmy, że widzimy tak piękne szopki, takie piękne wykonania.
Szopka betlejemska to symbol domu rodzinnego, w którym ma mieszkać miłość i pokój, tak jak w stajni betlejemskiej. I myślę, że te tradycje na pewno warto podtrzymywać i kontynuować.
I muszę z przyjemnością powiedzieć, że oczywiście nie tylko liczba prac tutaj jury przytłacza, ale także poziom wykonania szopek. No mnóstwo, mnóstwo naprawdę niezwykłych form. Powiem szczerze, że bardzo trudno jest dokonać jakiegoś takiego wyboru.
Każde z tych dzieł zasługuje na uznanie. Mówię, że byłbym kiepskim, złym jurorem, bo nagrodziłbym wszystkich twórców. Jest to niemożliwe i współczuję jurorom. Przy tej okazji życzę wszystkim radosnych, pełnych pokoju świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku.
Pierwszą nagrodę 3000 zł jury przyznało Krzysztofowi Kołkowi z Tarnobrzegu za szopki numer 10-11. Pomiędzy następnych 5 wykonawców nagrodzonych oraz 20 wyróżnionych rozdzielono kolejne 17 tysięcy złotych. Wszystkie szopki będzie można oglądać w dolnej kaplicy Kościoła Franciszkanów do dnia 2 lutego 2020 roku.
Niebo ziemi, niebu ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia, a gdy wszyscy usną wreszcie, noc igliwia zapach niesie.